Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć jest zastosowanie wykresów funkcji do rozwiązywania równań. I teraz mamy jedno zadanie. W prostokątnym układzie współrzędnych naszkicuj wykresy funkcji i na ich podstawie podaj zbiór rozwiązań równania. I mamy tutaj funkcję f od x równa się x kwadrat i pokażę Wam, jak graficznie rozwiązać równanie x kwadrat równa się jeden, x kwadrat równa się zero i x kwadrat równa się minus cztery. Czyli skupię się na tym zadaniu. I teraz tak, w pierwszym kroku robimy sobie tabelkę pomocniczą, żeby narysować funkcję x kwadrat. Czyli piszemy sobie x i tutaj x kwadrat. I teraz wybieramy x, które są bliskie zera, na przykład minus trójka, minus dwójka, minus jedynka. Wpiszmy sobie tutaj minus trzy, minus dwa, minus jeden. I teraz policzmy wartości dla minus trzech. Minus trzy do kwadratu to będzie dziewięć, minus dwa do kwadratu to będzie cztery, minus jeden do kwadratu to jeden. Weźmy jeszcze dla zera, zero do kwadratu to zero. I teraz zobaczcie, co się dzieje dla liczb dodatnich. Jeżeli wezmę sobie trójkę do kwadratu, też będę miał dziewięć, dwójkę do kwadratu cztery i jedynkę do kwadratu jeden. Czyli tutaj będę miał na plusie. Tak zapisujemy, jeżeli dla ujemnej i dla dodatniej liczby mamy to samo. Oczywiście moglibyśmy te liczby tutaj zapisać i też byłoby dobrze. I teraz spróbujemy rysować. Ustalamy sobie skalę na jeden i dla minus trójki mamy dziewięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dla trójki też jest dziewięć, dla minus dwójki jest cztery, dla dwójki jest cztery, dla minus jedynki jeden i dla jedynki jest jeden, dla zera jest zero. I łączymy sobie tą funkcję. O, i to jest taka parabola. Czyli tak to mniej więcej wygląda. No i teraz będziemy chcieli zrobić takie zadanie. X kwadrat równa się jeden. Bierzemy sobie inny kolor, na przykład niebieski, jeżeli mamy. No i teraz rysujemy sobie prostą równającą się jeden. Możemy to zrobić od ręki albo od linijki. I teraz patrzymy, w których miejscach się przecina to. Przecinamy się w x minus jeden i jeden. Czyli żeby zapisać odpowiedź, piszemy x kwadrat równa się jeden. Możemy stosować zapis wtedy i tylko wtedy, gdy x należy i podajemy x, w jakich się przecinamy, czyli minus jedynka i jedynka. Minus jedynka i jedynka. Teraz rysujemy kolejny przykład. Patrzymy, kiedy x kwadrat będzie się równał zero. Bierzemy inny kolor. No i rysujemy teraz funkcję równającą się zero, na przykład na czerwono. Rysujemy sobie tą prostą. No i patrzymy, x kwadrat równa się zero i x, który rozwiązuje, jest po prostu zero.
X należy do zera. Teraz bierzemy sobie kolejną, kolejny kolor i tutaj patrzymy sobie, kiedy będziemy mieli x kwadrat równający się minus cztery. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, to będzie tutaj jest minus cztery. O. Czyli patrzymy, x kwadrat równa się minus cztery. I teraz patrzymy, ile mamy przecięć, dla jakich xów tej zielonej funkcji i czarnej. Widzimy, że nie przecinamy się nigdzie. Nie przecina to się nigdzie, czyli piszemy x należy do zbioru pustego. Czyli tak to wygląda. Czyli tutaj gdybyśmy chcieli dopisać, to to jest zrobiony podpunkt A, to jest zrobiony podpunkt B, a tutaj macie zrobiony podpunkt C. I to jest zrobiona ta rzymska jedynka. Czyli tak tutaj to wygląda. Będę oczywiście chciał Wam pokazać wszystkie te funkcje, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Czyli teraz ścieramy sobie tę funkcję. O. No i teraz zajmujemy się drugą funkcją, czyli wartość bezwzględna. Czyli robimy tak. Piszemy sobie x, a tutaj wartość bezwzględna z x. I podobnie, wartość bezwzględna kasuje minus. Czyli dla minus trójki będziemy mieli trzy, ale dla trójki tak samo trzy. Dla minus i plus dwójki mamy dwa, dla minus i plus jedynki mamy jeden i dla zera mamy zero. Czyli funkcja wygląda tak, skala jest taka sama i dla zera mamy zero, dla jedynki jeden, dla minus jedynki jeden, dla minus dwójki dwa, dla dwójki dwa, dla minus trójki trzy i dla trójki trzy. Czyli to funkcja to jest taki dzióbek, który sobie leci gdzieś tam daleko. O, o tak po kratkach sobie leci. I tak to wygląda. No i teraz co tutaj możemy zrobić? Teraz patrzymy, kiedy x kwadrat będzie się równał trzy. Czyli bierzemy sobie niebieski mazak i zaznaczamy sobie trójkę. To będzie podpunkt A. No i piszemy wartość bezwzględna z x równa się trzy, wtedy i tylko wtedy, i odczytujemy rozwiązania. Tutaj rozwiązaniem jest trójka, a tutaj rozwiązaniem jest minus trójka. Czyli x należy od minus trzech do trzech. Teraz patrzymy, kiedy wartość bezwzględna z x równa się zero. Bierzemy sobie inny mazak, na przykład, czerwo-, na przykład czerwony. No i widzimy, że tutaj zaznaczamy oto.
No i patrzymy, kiedy tutaj jest rozwiązaniem w B, czyli mamy, że x równa się zero i widzimy, że rozwiązaniem jest po prostu zero, bo to jest ten punkt. No i patrzymy, kiedy wartość bezwzględna równa się minus dwa, czyli biorę sobie na przykład zielony i patrzymy, w których miejscach się przecinamy z tą linią, czyli wartość bezwzględna, czyli wartość, czyli to jest podpunkt C, czyli wartość bezwzględna z x równa się minus dwa, widzimy, że nie ma przecięć, czyli x należy do zbioru pustego. Czyli tak tutaj wygląda to zadanie. No i zrobiliśmy dwójkę. Teraz została nam jeszcze trójka i jeszcze czwórka. Także ścieramy to. O. No i próbujemy zrobić trójkę. Czyli teraz będziemy rozpatrywali funkcję x do trzeciej. No i tutaj zobaczmy, co się dzieje dla minus dwójki. Dla minus dwójki mamy wartość minus osiem, bo minus dwa do trzeciej to minus osiem. Dla minus jedynki minus jeden, dla zera mamy zero. Dla jedynki w tym przypadku będziemy mieli jeden do trzeciej, czyli jeden, a dla dwójki będziemy mieli osiem. Czyli próbujemy sobie to zaznaczyć. Czyli tutaj będzie skala jeden i jeden. Dla dwójki mamy osiem, czyli mamy gdzieś w tym miejscu. Dla minus dwójki mamy minus osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dla minus jedynki mamy minus jeden, dla jedynki jeden i dla zera mamy tutaj zero. Dla zera mamy zero. Czyli tutaj się pomyliłem wtedy. O, i tak to mniej więcej wygląda ta nasza funkcja. O. I teraz znowu sobie patrzymy, kiedy nasza funkcja będzie wynosiła osiem. Czyli bierzemy sobie na niebiesko, no i tutaj rysujemy sobie funkcję równającą się osiem. I widzimy, że x do trzeciej równa się osiem. Widzimy, że to jest w dwójce. Czyli wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do dwójki. Wcześniej też pisałem, jak mieliście poprzedni przykład, x równa się dwa, też taki zapis jest dozwolony. Można pisać tak albo tak, oba zapisy są prawidłowe. Teraz bierzemy sobie inny kolor, patrzymy, kiedy x do trzeciej będzie się równał zero. Na przykład na czerwono. O. No i tutaj widzimy, że x do trzeciej równa się zero, po prostu w zerze. Czyli x należy do zera. No i teraz patrzymy, kiedy x do trzeciej będzie się równał minus jeden, czyli bierzemy inny kolor, czyli tutaj. O. No i widzimy, że dla minus jedynki będzie to prawda, czyli x do trzeciej równa się minus jeden, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do minus jednego. No i tutaj tą funkcję mamy zrobioną i została nam ostatnia funkcja, funkcja jeden przez x. Także tutaj już powoli ścieramy. Tutaj jeszcze poprawię, że jest równa się, żeby było widać. Ok, i teraz ścieramy.
No i zobaczmy jeszcze jedną funkcję, czyli mamy jeden przez x, czyli tutaj mamy x, tutaj mamy jeden przez x i zobaczmy, dla minus czwórki mamy minus jedną czwartą, dla minus dwójki mamy minus jedną drugą, dla minus jedynki mamy minus jeden. Czyli mamy takie punkty, bo wstawiamy zamiast x. Jeżeli tu wezmę minus jedną drugą, to będziemy mieli jeden podzielić na minus jedna druga, to jest jeden razy minus dwa, czyli minus dwa. Dalej, dla jednej drugiej mamy, jed-, mamy dwa, dla jedynki mamy jeden, a dla jednej drugiej mamy, a dla dwóch mamy jedną drugą. O. Tak to wygląda. No i teraz próbujemy to zaznaczyć, czyli dla minus czwórki raz, dwa, trzy, cztery mamy gdzieś tutaj. Dla minus dwójki mamy tutaj. Dla minus jedynki mamy tutaj. Dla minus jednej drugiej mamy tutaj. O, czyli nasza funkcja wygląda jakoś tak. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz dla jednej drugiej mamy dwa, dla jedynki mamy jeden, dla dwójki mamy jedną drugą. Ona wygląda mniej więcej w taki sposób. Wiadomo, czym więcej punktów, tym rysunek będzie dokładny. No i teraz bierzemy. Patrzymy, kiedy, jedna, kiedy mamy wartość jedną drugą, czyli wartość jedna druga jest tutaj. No i teraz jesteśmy w stanie z rysunku odczytać, że naszym rozwiązaniem jest dwa. Bo tutaj jest skala jeden, tu jest skala jeden, a tutaj jest x równający się dwa. Czyli możemy zapisać, że jeden przez x równa się jedna druga, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do dwójki. Teraz bierzemy sobie inny kolor i patrzymy, kiedy jeden przez x równa się minus dwa. No to zaznaczamy sobie minus dwójkę i widzimy, że rozwiązaniem jest minus jedna druga. Czyli to jest tutaj nasze rozwiązanie, czyli piszemy sobie jeden przez x równa się minus dwa, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do minus jednej drugiej. No i została nam jeszcze ostatnia sytuacja, czyli kiedy jeden przez x równa się zero, no to zaznaczamy sobie na zielono tutaj. O, i widzimy, że nigdy się nie przetnie, bo ta funkcja nigdy nie osiągnie zera. Czyli piszemy jeden przez x równa się zero, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do zbioru pustego. X należy do zbioru pustego. I teraz, moi drodzy, chciałbym, żebyście na bazie tego, co Wam tutaj powiedziałem, spróbowali zrobić sobie zadania od sto pięćdziesiąt dwa do sto pięćdziesiąt pięć A B C, to jest poziomu podstawowego. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę i życzę powodzenia.